No chyba was pojebało. Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj bierzemy na tapet plotkę, która ostatnio obiegła świat. Zresztą widzieliście nagłówki, albowiem podobno gry od Xboxa na tą piękną konsolkę, która jest tutaj, miałyby trafiać na konkurencyjną platformę na PlayStation. Media już się podnieciły plotką, że Starfield wyjdzie, już tam kręcili materiały, Indiana Jones wyjdzie, a niektórzy to nawet potrafili sobie pierdyknąć clickbaita. Nie tylko Starfield na PlayStation mogą zmierzać wszystkie gry Microsoftu. Jak Gears of War, Halo, no wszystko po prostu. Tu się puknijcie po prostu w wasze łby. Robicie materiały na bazie jakichś durnych plotek, zamiast poczekać na oficjalną wiadomość. Ja rozumiem, że liczą się kliki, ale naprawdę nie polecam robić clickbaitów, bo to, co wy robiliście, to były po prostu żałosne clickbaity. Ja wiem, że wy w domu przeważnie, dziennikarze, macie konsolę PlayStation, a skąd to wiem? Bo jeżeli ktoś orientuje się w temacie, to wie, na jaką konsolę recenzenci proszą gierkę i przeważnie jest to na PlayStation 5, bo taką konsolę mają w domu i wy byście bardzo chcieli, żeby na waszą konsolę te gry wychodziły. Ale niestety mam dla was złą wiadomość. Na konsolę PlayStation 5 nie wyjdzie ani jedna gra od Microsoftu. Z prostego powodu. Nie po to przejmuje Microsoft Studia, nie po to ma swojego Game Passa i swoją platformę, żeby teraz osłabiać swoją własną platformę, tutaj, Xboxika, żeby wspierać konkurencję. Bo gdyby tak robili, to nikt by tej konsoli nie kupił. Nikt. Bo po co miałby to kupować, skoro wszystko byłoby na PlayStation?
A naprawdę nikomu się nie uśmiecha, żeby za tylko i wyłącznie oferowanie gier w PlayStation Store płacić szanownemu Sony 30% zysków. Sorry, resory, ale tutaj masz 100% zysków, na PlayStation 5 mieliby 70%. Więc nie, nie będą wydawać tych gier na PlayStation. I skończcie robić clickbaity. Druga kwestia, bo część dziennikarzy argumentowała, że te gry będą wychodzić na PlayStation. Dlaczego? Bo Game Pass się pewnie nie opłaca. Tak, nie opłaca się. Ponad 30 milionów subskrybentów, którzy co miesiąc płacą mamonę. I to są dane jeszcze z ubiegłych lat, kiedy w ogóle Xbox podawał, jaka jest ilość subskrybentów, więc podejrzewam, że teraz w ogóle jest więcej niż było, niż to, co podawali. I to by się miało nie opłacać, bo gry są drogie, a Microsoft oferuje to w Game Passie. Drodzy dziennikarze, mesjasze gamingu, jak ja to lubię mówić. Otóż, gdyby to się nie opłacało, gdyby ten wasz koronny argument był tak świetny i tak po prostu trafiający w punkt, to wytłumaczcie mi jeden fakt. Jak opłaca się Netflixowi robić seriale, Disneyowi i innym streamingom robić seriale, a nie sprzedawać samych seriali, tylko oferować je w abonamencie? No jak to się może opłacać? Dlaczego Netflix jeszcze nie zbankrutował? Co wy myślicie, że takie seriale pełnometrażowe to dużo nie kosztują pieniędzy? Otóż bardzo dużo kosztują, tak samo jak kosztuje zrobienie gry. Więc to, że wychodzi w Game Passie, to nie znaczy, że te gry na siebie nie zarabiają. Ponieważ przypominam, po pierwsze, Microsoft wydaje nie tylko na swoją platformę Xbox, ale wydaje też na swoją platformę, jakim jest komputer, PC, i tam normalnie ludzie płacą pełną cenę za tą gierkę. A w Game Passie to, że ktoś sobie wykupi Game Passa i sobie grę przejdzie, to nie ma żadnego znaczenia. Ponieważ dużo lepiej jest, żeby był stały przychód miesięczny z subskrypcji, niż jednorazowy dochód na premierę. Bo to, że PlayStation sobie wyda grę i ma jednorazowy duży zastrzyk gotówki w okolicy premiery, to bardzo dobrze.
Ale później już ten dochód radykalnie spada. A Game Pass przynosi cały czas dochody. I dokładnie tak działa Netflix, tak działa Disney+, tak działają inne streamingi. Więc przestańcie pierdzielić takie kocopoły. Naprawdę pierdzielicie tak, że tego się czasami słuchać nie da. Co wy opowiadacie? Że Game Pass się nie opłaca. Myślicie, że taka korporacja jak Microsoft będzie dopłacać do Game Passa w nieskończoność? Dlaczego Netflix się opłaca, a taki sam powiedzmy Netflix, ale z grami ma się nie opłacać? Skoro Microsoft podnosi cały czas sobie cenę tego Game Passa, no to co? Zarabia coraz mniej? Wyższa cena to zarabia mniej? Nie. Zarabia coraz więcej z tego Game Passa. Taka jest prawda. Ja wiem, że was dupka boli. Naprawdę. Ja wiem, że was dupka boli, no bo na waszym PlayStation nie ma takiej fajnej usługi, jaką jest Game Pass. Ale oczywiście mówię cały czas do dziennikarzy, bo to oni piszą takie pierdoły. Ja nie akceptuję waszych dupochronów, że wy sobie potem napiszecie, ale to jest tylko plotka, bierzcie ten. Walisz dupny clickbait pod tytułem na Xboxa, na PlayStation mogą wszystkie gry Xboxa wylądować, a na samym końcu artykułu walisz sobie średnim druczkiem czy małym druczkiem, to jest tylko plotka. Tu. Na szczęście normalni gracze poczekali do oficjalnego stanowiska, czy częściowo oficjalnego, ponieważ Phil Spencer udał się do programu Closing Bell i rozwiązał tam te plotki. I tutaj bardzo proszę cytat, jeżeli chodzi o Phil Spencera. Zadają mu pytanie. W ostatnich tygodniach pojawiły się doniesienia sugerujące, że Microsoft rozważa możliwość przeniesienia tej popularnej serii na konkurencyjną konsolę. Jednakże Phil Spencer stanowczo zaprzecza tym plotkom i potwierdził, że serwis ten pozostanie ekskluzywny dla Xboxa. W trakcie swojego wystąpienia Spencer podkreślił, że Microsoft nieustannie skupia się na graczach i niezwykle ważne jest dla nich dostarczenie wyjątkowych doświadczeń gamingowych. Podkreślił również, że seria Gears of War jest jednym z filarów marki Xbox i Microsoft jest zdecydowany kontynuować inwestycje w ten tytuł. Wiele plotek, które pojawią się wokół Xboxa, jest wynikiem konkurencyjnej natury branży gier wideo. Firmy starają się zdobyć przewagę nad konkurencją, dlatego pojawiają się różne spekulacje i przecieki. Jednak podkreślił Spencer, ważne jest, aby traktować te informacje z ostrożnością i czekać na oficjalne oświadczenia. Podsumowując, w trakcie swojego wystąpienia w programie Closing Bell Phil Spencer zdecydowanie zaprzeczył plotkom o przeniesieniu serii Gears of War na PlayStation. Serwis ten pozostanie ekskluzywny dla konsoli Xbox, bla bla bla. Także nie będzie ani tamtego Gears of War, ani ja wam mówię, że nie będzie Starfield, ani nie będzie jakichś tam innych, po prostu tego nie będzie. Zapomnijcie o tym.
Microsoft wykupił Bethesdę po to, że właśnie PlayStation prowadziło politykę wykupywania sobie ekskluzywów, bo przecież oni mają tyle gier, że przecież nie potrzebują nic wykupywać. No właśnie nie, bo odkąd Microsoft ich odciął od możliwości wykupywania sobie wszystkiego jak leci jako ekskluzywna, to nagle się okazało, że PlayStation nie ma gier. Gdzie są te słynne ekskluzywne gry, tak zachwalające 10 na 10, 12 na 10 niektórzy tam dają. Już wiecie, o kim mowa, o ludziach, którzy mówią, oni że się nie dziwią, że mogą im cashować, tak? Więc Xboxik jest platformą, którą Microsoft będzie wspierał, bo byłoby naprawdę, trzeba być idiotą, żeby wydawać swoje gry na konkurencyjną platformę, bo tak jak mówiłem, to by zarżnęło po prostu Xboxa. Zarżnęłoby go. Nikt tej konsoli by nie kupił. A nie taki jest cel Microsoftu. Microsoft zarabia coraz więcej z gamingu i ma swoją wizję. Dla osób, które nie mają Xboxa, są alternatywy, żeby zagrać sobie w te gierki, mianowicie chmura, mianowicie Game Pass, tak, lub PC. I tam można sobie to pograć. Natomiast robienie clickbaitów, że teraz wszystkie gry będą na PlayStation, nie, nie będą na PlayStation. Także mogę teraz odłożyć tutaj tego Xboxika, proszę bardzo, i na sam koniec dla wszystkich dziennikarzy, którzy robią clickbaity, pokazać ten piękny gest, żeby mieli ból tyłeczka o to, że jednak te gierki nie będą na ich konsolce. Dziękuję wielkie, pozdrawiam serdecznie.